Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Początek lutego, czwartego lutego, wtorek, piękna, słoneczna pogoda. Temperatury, słuchajcie, w ciągu dnia ma w najbliższych dniach, w ciągu najbliższych dwóch tygodni prognozy mówią o tym, że ma być plus dwa, plus trzy, plus cztery stopnie. W nocy minus cztery, minus trzy, minus pięć, tak mniej więcej będzie się to wahało, a więc w ciągu dnia temperatury dodatnie, super, bardzo fajnie, a w nocy przymrozki. Też bardzo fajnie, bo ta wegetacja w gruncie roślin troszeczkę, mam nadzieję, że przyhamuje. Ale w szklarni, w szklarni jest bardzo ciepło, bo słońce już wychodzi. Coraz dłuższe dni, zobaczycie, co będzie po czternastego lutego, kiedy większość wysiewów już będziemy robili. Przekładamy tam na po czternastego lutego. Na razie, na razie to, co jest niezbędne. Mam nadzieję, że oglądaliście ostatni film, mój piątkowy film, w którym pokazuję, jakie prace zaplanowałem na ten tydzień. E, takie planowanie tydzień po tygodniu, co warto zrobić. Oczywiście w tym tygodniu głównie, głównie warto się skupić na cięciu drzew i krzewów owocowych, część po części także ozdobnych, no ale, ale także wysiewamy. I mówiłem, że do wtorku, do środy jest dobry czas na wysiew warzyw liściowych, potem będzie doskonały czas na wysiew warzyw, które kwitną, które owocują, nie tylko warzyw oczywiście, także kwiatów, a więc ten tydzień to jest dobry czas także na wysiewy, ale jeszcze takie wysiewy ostrożne, bardzo ostrożne, no bo mm, tego światła jeszcze jest za mało. Jeszcze ten dzień nie jest taki długi, jeszcze nie ma tyle energii w mm, słońcu i w tym, co dociera do roślin. Słuchajcie, w tej chwili produkcja rozsady kapusty, bo dzisiaj będę wysiewał także kapustę, tych, tych bardzo wczesnych, o takiej porze roku, z takim dniem trwa siedem osiem tygodni. Ale jeżeli będziemy wysiewali późniejsze odmiany w marcu, a może nawet i w kwietniu na rozsadę, to ten czas produkcji rozsady może się skrócić do czterech tygodni. Takie znaczenie ma słońce, takie znaczenie ma ta długość dnia, ta energia, która, którą dostaje roślina. No i ciepło, ciepło przede wszystkim, które jest zawarte w powietrzu, w szklarni, czy tam, gdzie trzymamy swoje rozsady. Ale są warzywa, które będę wysiewał, nie czekając na tego piętnastego kwietnia, i nimi są wczesna odmiana kapusty i dwie odmiany sałaty. Dlaczego zaczynam teraz od kapusty? A bo sięgam po swój plan na warzywnik, po mój pomysł na jeden z, jedną z grządek, które mam, na którym uprawiam wczesne kapusty. Wczesne kapusty, czyli nie takie, które bardzo długo zalegają. Zaraz Wam powiem, wczesne kapusty To jest czas wegetacji siedemdziesiąt dni maksymalnie, od pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu dni. A te średnio późne i późne sto piętnaście, sto trzydzieści albo sto trzydzieści pięć do stu sześćdziesięciu pięciu dni. Więc zobaczcie, jak te późne kapusty i średnio późne kapusty, jak długo muszą zostawać na grządce, żeby, żeby móc je zebrać, żeby mieć ładny plon. A bardzo wczesne kapusty, no to jest bardzo krótki okres tej wegetacji. Jeżeli wysieję teraz, teraz na początku lutego, to muszę się liczyć z tym, że okres produkcji rozsady to będzie około siedmiu ośmiu tygodni. W związku z tym teraz wysiane do gruntu w fazie czterech liści i nowych, nowych tam rosnących listków, ta rozsada kapusty trafi, no najwcześniej to będzie końcówka marca, na początku kwietnia. Więc taki przełom marca i kwietnia trafi do gruntu i będzie uprawiana u mnie początkowo pod osłonami, albo takimi na płasko, folią perforowaną, albo agrowłókniną, super agrowłóknina wiosenna położona na płasko, albo zbudowany taki tunelik, jak ja buduję najczęściej tuneliki nad uprawianymi roślinami, też bardzo dobrze się sprawdza. Do wysiewu teraz wybieramy najwcześniejsze odmiany. Najwcześniejsze, takie jak Ditmarska Najwcześniejsza, Copenhagen Market, no może być pierwszy zbiór. To są takie dosyć popularne, łatwe do dostania nasiona tych wczesnych odmian kapusty. Dlaczego wybieramy wczesne, a nie te późniejsze odmiany, a nie te na przykład kamienną głowę późną, bardzo fajną, bardzo zdrową i bardzo smaczną odmianę kapusty? Ano dlatego, że te najwcześniejsze odmiany są odporne na spadki temperatury. Tak, one łatwiej znoszą i lepiej znoszą te chłody, z którymi spotkają się w marcu, z którymi spotkają się w kwietniu czy nawet w maju, bo późne odmiany kapusty będą sadzone później, w związku z tym będą mieć no, już cieplej. Taka optymalna temperatura dla kapusty to jest około dziesięć do piętnastu stopni, piętnastu, może dwudziestu stopni. No w takim, w takim przedziale najlepiej kapusty się czują. Do dwudziestu stopni, poniżej dziesięciu już gorzej, poniżej pięciu stopni Celsjusza i powyżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza zostaje zahamowany wzrost kapust. A więc takie bardzo chłodne temperatury, bardzo chłodne dni czy noce, gdzie temperatura spada poniżej pięciu stopni Celsjusza i takie upalne noce albo upalne dni, gdzie temperatura sięga powyżej trzydziestu pięciu stopni, powodują, że kapusty zatrzymują ten swój wzrost i potem często są pytania, bo jest to jeden z powodów, jeden z powodów tego, że, że te główki nie są takie, o jakich marzyliśmy. Będę wysiewał teraz, będę wysiewał do takich mini szklarenek. O, się dobrze mi sprawdzają te mini szklarenki. Mam, one mają otwory w dnie, te mini szklarenki, w związku z tym dobrze będą odprowadzać wody, mają przykrycie zregulowaną, albo jest o dostęp powietrza, albo tego dostępu powietrza nie ma. Więc będę wysiewał w takich mini szklarenkach, to mogą być inne pojemniki. Ważne jest podłoże. Podłoże powinno być przepuszczalne, ale także takie podłoże, które będzie trzymało wodę. Otóż nasze kapusty bardzo potrzebują wody. To są rośliny, które lubią nawożenie i w tej pierwszej fazie, kiedy rośnie rozsada, kiedy posadzimy ją do gruntu, zanim ona się ukorzeni, to ona potrzebuje dużo wody i dużo troski i podlewania, a potem, a potem, gdy zaczyna wiązać główki, wtedy znowu potrzebuje wody. Woda jest drugą przyczyną, albo brak wody jest drugą przyczyną, dlaczego nie wiążą się ładnie główki w naszych kapustach. Ale nadmiar wody? Nadmiar wody jest bardzo szkodliwy, <laughs> więc nie sadzimy kapust, nie uprawiamy kapust na takich grządkach podmokłych. To musi być gleba przepuszczalna, ale jednocześnie dobrze trzymająca wilgoć i taka, którą damy radę łatwo podlać. Tutaj używam do wysiewu, na razie wysiewu na rozsadę. To jest podłoże beztorfowe, podłoże beztorfowe do siewu i do pikowania. Ono już jest gotowe, kupiłem to podłoże gotowe. Można przygotować samemu, jasne. To jest kupne podłoże, kupiłem w Castoramie i troszeczkę to podłoże, bo ono wystarczy do wysiewu, ale troszeczkę już od razu na dzień dobry wzbogacę w mikroorganizmy. To nie jest żadna pożywka, jakaś tam bakterie czy inne rzeczy. To jest po prostu wermikompost. Wermikompost, czyli produkcja dżdżownic. Coś, co zostało przepuszczone <laughs> przez przewód pokarmowy dżdżownic. To jest wermikompost, wermikompost spod Słupska. I taką, taką mieszanką wypełniam, wypełniam te moje tacki do wysiewu. Słuchajcie, to co jest ważne, one nie potrzebują tutaj dużej ilości gleby, bo będziemy i tak przepikowywać te moje nasionka. Och, po napełnieniu podłoża podleję je od razu. Jeszcze nie wysiałem nasion, a już podlewam podłoże, tak, bo dzięki temu gleba będzie wilgotna, to podłoże będzie wilgotne i ewentualne późniejsze podlewania nie spłyną mi te moje drobne nasionka kapusty. Odmiana najwcześniejsza kapusty, dużo jej nie będę wysiewał. W ubiegłym roku, przyznaję się, wysiałem za dużo. Bardzo cały, całą grządkę poświęciłem na wczesne kapusty i potem, i potem musiałem kombinować, co z tymi kapustami w tym lipcu, jak już zaczął się zbiór i chciałem sadzić inne warzywa, bo po kapustach można uprawiać też inne warzywa, jeśli je zbierzemy w lipcu. No to robiłem przetwory, takie kapusta szatkowana z warzywami w occie jabłkowym. Bardzo smaczne, bardzo pyszne. No ale w tym roku mniej <laughs> kapust będzie wysianych, bo te kapusty będę sadził w jednym rządku. To, co jest fajne, słuchajcie, to jest to, że kapusty wczesne sadzi się dosyć gęsto, bo sadzi się w rozstawie czterdzieści na czterdzieści centymetrów, a im późniejsza odmiana kapusty, kapusty, tym większa powinna być rozstawa. Przy tych późnych kapustach to ta rozstawa sięga już sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu centymetrów na pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięć centymetrów. No, bo te e, odmiany e, późniejsze po prostu są większe. Tutaj te kapusty młode, najwcześniejsze, to zbieramy, kiedy mają taką wagę główki kilogram, dwa kilogramy, nie? To są, to są takie mm, wagi, takie, taka masa tych główek kapust najwcześniejszych. Ale okej, okay, podlane, wysiane, no to teraz jeszcze przysypuję wermikulitem. Wermikulitem, który jest dobrze chroniącym moje rośliny zamiast takiej powierzchni gleby. Jest lekki i jednocześnie chroni przed odparowywaniem tej gleby. Przesypane. Gdzie tu jesteś, droga kapusto? Kapusta Kopenhagen, data wpisana czwartego lutego. Już jest. Przykrywam przykryweczką. No i mam wysiane najwcześniejsze te moje kapusty. One teraz trafią do domu, trafią na parapet przyokienny. Nie potrzebują kapusty, słuchajcie, nie potrzebują wysokiej temperatury, w związku z tym spokojnie można zakręcić ten kaloryfer pod oknem, jeśli jest taka możliwość, jeśli macie taką możliwość, żeby zostawić. Jeżeli macie cieplejsze warunki w szklarni, jeśli w cieplejszych warunkach, w cieplejszym regionie mieszkacie, to można nawet zostawić w szklarni, żeby kiełkowały. pięć stopni, powyżej pięciu stopni kapusta już kiełkuje i bardzo wcześnie kiełkuje. Ja zaniosę to teraz do domu na parapet okienny, tam gdzie pędzę swoje ziemniaki w tym pokoju. Tam jest kaloryfer zakręcone okno od południa i postawię tę swoją kapustę wysianą, tą mini szklarenkę z kapustami. Kiedy wzejdą te kapusty, przeniosę do nieogrzewanej szklarni. To nic, że będą w nocy ujemne temperatury, to nic. Prze-, przeniosę do mojej nieogrzewanej szklarni, oczywiście po zahartowaniu, czyli po takim przyzwyczajeniu do tych temperatur zewnętrznych tej szklarni, zostawię na razie w tej mini szklarence, to już będzie ocieplone, otworzę tylko, żeby był dopływ powietrza, żeby woda odparowywała, a w razie czego na noc jeszcze dodatkowo będę okrywał agrowłókniną i to jest super dla moich kapust. Ale na tej grządce z wczesnymi kapustami będzie nie tylko kapusta, nie tylko sałata, bo co się dobrze komponuje z młodą kapustą? Koperek. A więc tam wysieję koperek. Tam także będzie miejsce na rzodkiewkę, którą będę wysiewał wprost do gruntu, ale to już troszeczkę później. Zobaczcie, jak wiele na takiej grządce stu dwudziestocentymetrowej będzie można zmieścić warzyw. Jeżeli szukacie inspiracji, szukacie pomysłów na plan na swój warzywnik, plan na swoje zagony, co uprawiać po kolei, co na przedplon, co na plon główny, co na poplon, to zachęcam, sięgnijcie po moją książkę Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni. Zachęcam Was także, żebyście obejrzeli film, link na koniec tego filmu będzie, żebyście obejrzeli ten film, dlatego że tam mówię o planowaniu warzywnika i zachęcam Was, żebyście zadali pytanie dotyczące planowania warzywnika. W komentarzu pod tamtym filmem napiszcie swój komentarz, a ja, a ja jeszcze w tym tygodniu nagram osobny odcinek, w którym odpowiem na pytania dotyczące planowania warzywnika. No i pierwsze wysiewy za mną. Dużo czasu to nie zajmuje, jak widzicie. Wypełnić podłożem taką mini szklarenkę, wysiać nasiona, wyłożyć to wermikulitem, podlać i zanieść do domu. Chwila, moment i można się zająć tym, czym w tym tygodniu dalej warto się zajmować, a więc cięcie drzew i krzewów owocowych, cięcie krzewów ozdobnych, części krzewów ozdobnych, tak, czy cięcie żywopłotów. Słuchajcie, tak, cięcie żywopłotów do końca lutego. Ja jeszcze nie mam skończonego. Kurczę, muszę, muszę się wziąć za siebie, muszę skończyć już to cięcie żywopłotu, bo tyle o nim gadam, a jeszcze sam nie skończyłem, no bo sezon lęgowy się zacznie. pierwszego marca już może być ryzyko, że w tym naszym żywopłocie ptaki będą chciały mm, wić gniazda. To taka data która jest ustalona przez ornitologów i zapisana w prawie, ten pierwszego marca, od którego nie powinno się ciąć drzew, tak, bo ptaki już wtedy mają chęć gniazdowania. A więc do roboty. Dziękuję bardzo, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.